Zamknij w końcu te drzwi, ciepło ucieka. Zamknij te drzwi, bo jest głośno, nie mogę spać. Zamknij te drzwi, goście idą, nie mogą widzieć tego bałaganu. Słuchajcie, są takie pomieszczenia, w których lepiej byłoby, żeby drzwi były częściej zamknięte niż otwarte. A to z różnych przyczyn, na przykład z przyczyny utraty ciepła albo z przyczyny nadmiernego hałasu, bo może w danym pomieszczeniu jest jakieś urządzenie, które buczy, które nie pozwala domownikom normalnie funkcjonować, albo z takiej przyczyny, jak ja mam tutaj, tu mam zaplecze, często mi montażyści wchodzą, tutaj szukają jakichś klamek, jakichś części, otwierają te drzwi na oścież, a klienci widzą to, oglądają. To nie jest pomieszczenie wizytowe, to nie jest pomieszczenie do oglądania. Lepiej, żeby te drzwi były po prostu zamknięte. I żeby się nie denerwować, że drzwi są ciągle otwarte, to masz dwa wyjścia. Jedno wyjście to jest takie: nauczyć siebie, rodzinę i współpracowników, żeby zamykali za sobą drzwi. To jest jedno wyjście, nie wiem, czy ci z tym wyjdzie, ale jest drugie, łatwiejsze. Po prostu zamontować samozamykacz, na przykład dormakaba TS90 Impulse. Ja właśnie też postanowiłem sobie zamontować samozamykacz dormakaba TS90 do tego pomieszczenia właśnie niewizytowego, żeby nie było takiej sytuacji, że ja wejdę albo chłopaki wejdą, drzwi będą otwarte, tu będę miał klientów na salonie i żeby klienci po prostu nie widzieli tego ładu, po prostu chciałem, żeby te drzwi były zawsze zamknięte, więc postanowiłem zamontować samozamykacz. A dlaczego wybrałem ten samozamykacz? Ano już Ci mówię, dlatego, żeby się po prostu z tymi drzwiami nie szarpać, bo samozamykacz TS90 ma funkcję Easy Open, która to po prostu nie utrudnia otwierania się drzwi. Nie będę Ci tu ściemniał, że nie ma oporu i że drzwi się same otwierają, jak tylko pociągniesz. No nie, ale ta funkcja sprawia, że każde dziecko, osoba starsza czy osoba niepełnosprawna poradzi sobie z tymi drzwiami, bo po prostu w pierwszej fazie otwierania drzwi po prostu ten samozamykacz nie stawia takiego dużego oporu jak zwykłe samozamykacze. Ale lubię ten samozamykacz jeszcze za jedną funkcję. Wyobraź sobie, że jesteś wkurzony, czegoś zapomniałeś, chcesz szybko coś załatwić, otwierasz, wpadasz szybko, otwierasz drzwi i nic się nie dzieje, drzwi nie uderzają o ścianę, drzwi są po prostu wyhamowane przez samozamykacz i to jest naprawdę fajna funkcja, bo nie będziesz miał dziury w ścianie. Ale do rzeczy, tak wygląda zamontowany samozamykacz ramieniowy TS90. Tutaj mamy szynę zamontowaną na ościeżnicy, a korpus zamontowany na skrzydle, ale oczywiście w razie potrzeby, jeżeli byłaby taka potrzeba, można zamontować korpus na ościeżnicy, a szynę na skrzydle. Mamy cztery różne warianty montaży. Można zamontować samozamykacz od strony przeciwzawiasowej. Tutaj ciekawostka, regulacja jest z boku, czyli nie tak jak w większości samozamykaczy od czoła. Regulujemy tutaj dobicie i prędkość z boku. Oczywiście to jest też taka ładna zaślepka, żeby nie było widać tych śrub montażowych i nie ma tego charakterystycznego, wystającego ramienia. Tutaj nic nam nie wystaje przy zamkniętych drzwiach. Po prostu ramię chodzi tutaj sobie po tej szynie.
Podsumowując, samozamykacz dormakaba TS90 przede wszystkim nie utrudnia otwierania drzwi, bo ma fajną opcję Easy Open. Po drugie, nie walniesz tymi drzwiami o ścianę, bo ten samozamykacz te drzwi wyhamuje. Jest łatwy montaż tego samozamykacza, można go zamontować w czterech różnych pozycjach. Nadaje się do drzwi jednoskrzydłowych, dwuskrzydłowych, przeciwpożarowych i dymnoszczelnych. Samozamykacz bez problemu obsłuży skrzydła o szerokości 110 cm o maksymalnej wadze 80 kg. No i przede wszystkim dobrze wygląda.